Mamy piękny jesienny poranek, świeci słońce i temperatura to około 9 stopni, ale już niedługo nadejdzie zima, ale przecież zimą nie będziemy rezygnować z aktywności fizycznej. Dlatego w tym wideo chcę Wam pokazać ogrzewacze chemiczne, czyli produkty, które pozwolą Wam się zagrzać w niskich temperaturach na świeżym powietrzu. Zanim opowiem Wam o tym, czym są ogrzewacze chemiczne i jak je stosować, przypominam Wam, że aby być na bieżąco z wszystkim tym, co dzieje się z naszymi produkcjami wideo, wystarczy, że zasubskrybujecie nasz kanał na YouTube. Pokażemy Wam trzy typy ogrzewaczy chemicznych, czyli te, które należy umieścić na korpusie, czyli na klatce piersiowej bądź plecach, ogrzewacze do dłoni, a także ogrzewacze do stóp. Na początek jednak kilka słów, czym są ogrzewacze chemiczne. Jest to torebka, w której wnętrzu znajduje się substancja chemiczna. W jej skład wchodzą m.in. sproszkowane żelazo, wermikulit, woda, węgiel aktywny, a także sól. Po rozpakowaniu substancja znajdująca się w torebce wchodzi w reakcję z powietrzem, a wynikiem tej reakcji jest wyzwalanie ciepła. Temperatura, którą mogą osiągnąć ogrzewacze chemiczne, to około 60 stopni. Mogą działać od 5 do 10 godzin. Dla kogo przeznaczone są ogrzewacze chemiczne? Otóż dla wszystkich tych, którzy spędzają czas na świeżym powietrzu zimą. Od tych, którzy pracują na przykład dla wojska, służb mundurowych, agencji ochrony czy leśników, po tych, co również spędzają na świeżym powietrzu aktywnie czas. Od bushcraftowców, turystów, narciarzy, rowerzystów czy na przykład biegaczy. A teraz pokażę Wam, jak te ogrzewacze chemiczne stosować. Zaczniemy od tych na klatkę piersiową. Zaczynamy od otworzenia opakowania, następnie oczekujemy chwilę, aż ogrzewacz zacznie się rozgrzewać. Odrywamy folię na taśmie samoprzylepnej i umieszczamy ogrzewacz na przykład na klatce piersiowej. Pamiętajcie, że ogrzewaczy chemicznych nie wolno umieszczać bezpośrednio na skórze, ponieważ po prostu możecie miejscowo się poparzyć. Możecie też zadać pytanie, dlaczego na klatce piersiowej? Otóż właśnie z tego miejsca najlepiej dzięki układowi krwionośnemu rozchodzi się ciepło na cały korpus. No to teraz czas na te mniejsze ogrzewacze, czyli ogrzewacze do stóp. Podobnie jak w przypadku tych pierwszych, otwieramy torebkę. Odczekujemy chwilę tak, aby substancja w ogrzewaczu weszła w reakcję z powietrzem. Odrywamy folię z taśmy samoprzylepnej i przyklejamy ogrzewacz na skarpetkę poniżej palców od dolnej części stopy. No i na koniec ogrzewacze do dłoni, które umieścimy w rękawiczkach.
Ogrzewacze mam w rękawicach, na korpusie, a także w butach. Powiem Wam, że już dość mocno grzeją. Pamiętajcie, żeby nie stosować ogrzewaczy tych na korpusie, ani tych w butach bezpośrednio na skórę. Ich maksymalna temperatura to aż 60 stopni. Będą działać od 5 do 10 godzin. Pamiętajcie również, że ogrzewacze chemiczne są jednorazowe. Po ich zużyciu wystarczy, że je wyrzucicie. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi już wiecie, jak używać ogrzewaczy chemicznych. A ja na koniec oczywiście zapraszam Was do odwiedzania naszych mediów społecznościowych. Zaglądajcie na nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter.